Skina z poprzedniego filmu wygrywa, uwaga, Korcio. Gratuluję wygranej, odezwij się w Discordzie, aby odebrać wygraną. Do wygrania macie dzisiaj tego skina, jeżeli chcesz go wygrać, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem i napisz komentarz, jaka jest twoja ulubiona skrzynka na C S G O Skinsie. Siemaneczki, siemeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście mister Chudy. Na starcie odcinka przypominam wam, że z kodem Chudy macie dziesięć procent bonusu do wpłaty i darmową skrzyneczkę na start, jeżeli osobą pełnoletnią jesteś. Dla osób pełnoletnich jeszcze giveaway na takiego pięknego Uspa Kill Confirm czy Ursusa Crimson Web za tysiąc czterysta złotych i taka A W P Print Stream jeszcze też jest do zgarnięcia. Minimalne wpłaty, jakie musi dokonać z moim kodem, macie tu wszystko wyświetlone i im większa wpłata, tym większą macie szansę na zgarnięcie jednego z tych pięknych trzech tutaj skórek. dwa tysiące pięćset złotych dzisiaj mamy na C S G O Skinsie.
Wymień swoje skiny na PirateSwap, odbierz darmowe dziesięć dolarów przy pierwszych wymianach i trzydziestopięcioprocentowy bonus do wpłaty z kodem chudy.
E, dzisiaj taki luźny, luźny odcineczek, takie openingi sobie porobimy. Mm, jakieś batelki tak po pięćset złotych, nie all-in będziemy wjeżdżać, takiego cybercase'a dwa razy dodam sobie, raz Lunara, może G dwa na, na busie tak trzy razy. pięćset złotych tutaj na trzech graczy, na środeczek dołączamy sobie, pięć stóweczek wydajemy na takie e, sześć skrzyneczek. Myślę, że możemy sobie tutaj zrobić z tego fajny, fajny tutaj proficik nawet. Pierwsza skrzyneczka cyber poszła. Uwaga, co nam leci? Digielek nam leci za czterdzieści złotych, okej. O, skrzynka pięć dych, no tutaj mogłoby coś mocniejszego nam polecieć. No tutaj koledze dropi digielek za stówkę, więc trzeba tutaj nadrobić, ale tego już nie nadrobimy raczej. Chyba że z tej skrzynki G dwa polecam nam glowsy, to się wtedy zesram pod siebie. Chyba. Mm, jeszcze tutaj L T Mac poleciał za czterysta. Tutaj Mac mu poleciał za czterysta, chociaż Hypervisia jakby nam jeszcze jedna poleciała, to byśmy to wygrali, ale nam nie poleci Hypervisia i tego nie wygramy. Dobra, pierwsza skrzyneczka, pierwsza skrzyneczka, pierwsza bitwa straty. Straty pięćset złotych. Mm, co tu mogę dodać? Może... No tego, nie, tego Lunar nie będę dawał. Ten Lunar nie oddaje. Pumpkin Case'a dwa razy dodam. Pumpkin Case'a, ale ten na koniec, na koniec, żeby najdroższe było na końcu. Elegant Case'ik dwa razy, Kami na buście trzy razy. No i tego y, Pumpkina dwa razy. I raz Radiaten może? I raz Radiaten. A co? A co na trzech graczy? Na środeczek dołączamy, dopóki nie wygramy. Mam nadzieję, że to będzie ta bitwa, w której wygram jakieś pieniądze. W końcu, na tej stronie. Bot Michael, bot Isamu nam dołącza tutaj, w sensie dołącza, no wylosowało. Pierwsza skrzyneczka Elegant Elite Build Desert Eagle za sześćdziesiąt złotych, więc na pierwszą skrzyneczkę, na pierwszą skrzyneczkę no tak, tak średnio, tak średnio, ale wygrywamy przynajmniej. Przynajmniej jeszcze tutaj wygrywamy i dos-, dosyć srogo wygrywamy, bo tutaj ponad pięć dych przewagi mamy, tutaj nad kolegą stówę. Chociaż teraz już nadrobi, no teraz już nadrobi cztery dychy przewagi. Cztery dychy przewagi tylko mamy.
A te cztery dychy to nie jest, nie jest jakoś tutaj dużo, to już dycha tylko, dycha przewagi. I tutaj chyba bot będzie miał przewagę nad nami, tak jest. Bot i samo właśnie sobie dropnął A W P, ale my też dropimy tą A W P. Ale w gorszym stanie. W gorszym stanie, skrzyneczka Radiaten jeszcze nam tego nie uratuje. Nie uratuje nam tego skrzyneczka Radiaten, dobra. Mm, ustrzelimy sobie skinka jakiegoś. Tutaj strzelimy sobie w środeczek. pięćdziesiąt złotych, okej. Ile ja mam tych punktów? No trochę tych punktów mam. Znowu pięć dyszek. Yy, brak amunicji? A to tylko można, można... A no dobra, nieważne, coś się zbugowało. Jeszcze raz środeczek, trzy dyszki. I ile mamy tych punktów za mm, bitwy? sto czterdzieści tysięcy. Dobra, więc kupimy sobie to, kupimy sobie to i to sprzedamy i robimy all-in bitwę. All-in bitwę robimy tysiąc czterysta tutaj polskich cebulionów. Mm, co tu możemy dać? Weapon case'a dodamy. Eee, porcelanową skrzyneczkę może nie, to za drogie. Za drogie. Tą skrzyneczkę dodamy, Royal dodamy. Nie możemy Royal dodać, ok. To Pumpkin chyba trzy razy. Też nie będziemy mogli trzy razy Pumpkin dodać. Ale dwa razy już na pewno będziemy mogli. Więc taką bitwę na trzy graczy na środek dołączam. Tak jak zawsze tutaj takie trzy bitwy. Mam nadzieję, że jedna na trzy chociaż może wygramy, co? Jedną na trzy, cztery skrzyneczki. Skrzyneczka Weapon poleciała właśnie w tym momencie. I dropi nam skin. Okej, za sto pięćdziesiąt złotych myślałem, że to trochę tańsze będzie. Okej, okej, okej. Mm, no tutaj musimy lekko nadgonić bota Alexa. Bota Alexa musimy tutaj nadgonić trochę. Trochę bardzo musimy nadgonić. Teraz jakaś A W P, jakiś dobry drop. A W P Asimov, ale on też dropi A W P Asimov. I właśnie to przegraliśmy. Właśnie to przegraliśmy.